Mała zabawa w testowanie. Ostatnio się wzbogaciłem o kilka nożyków, takich troszkę przystosowanych do rąbania, jak głownia od Antti Makkinena w oprawie Milorda Milkojowicza, leuku od Grzegorza Surdela Pi w mojej oprawie z młotka i Bowie też od Grześka w mojej paskudnej oprawie do rzucania. No ale zobaczymy, jak sobie radzą z pracami w drewnie te noże. Oczywiście nie będziemy rąbać, ale co, co taki nóż powinien przejść, to na pewno batonowanie. No nie za gruby pieniek, bo jednak sam nóż ma piętnaście centymetrów, waży dwieście gram, ale przy rąbie jak siekiera. Suche drewno, nie mam mokrego teraz. To jest jeden ruch, zagłębia się na głębokość ostrza i w zasadzie rozłupuje. No, większy od pi. To samo. To jest ten sam profil głowni. To jest cztery w przypadku Makkinena, a pięć i pół w przypadku Pi. Grubość ostrza, konweksowy szlif. Przy batonowaniu sprawdza się świetnie. A jak pełny płaski? Ale pełny płaski też sobie radzi, także suche drewno nie jest żadnym wyzwaniem. A co byśmy powiedzieli o rąbaniu? No mamy taką deseczkę i teraz trzeba by wyrąbać trochę. No też nie, nie ma jakiegoś problemu, żeby coś tam podrąbać. Gałązkę, coś jest dobrze. No możemy coś postrugać. Może nie jest to To samo co struganie Puukko Skynun, bo po prostu jest wygodniejsze. I jednak wklęsły szlif znacznie wyższy powoduje, że ten biur jest lepszy. Ale nóż, który do pracy w drewnie bardzo dobry. A jak pi? No, no tu troszkę gorzej idzie, ale też idzie. Co prawda już masę, masę ma większą, więc to trochę się... Ale też można by było jeszcze coś ustrugać. A Bowie? Bowie ma troszkę inną krawędź tnącą i możliwe, że gdyby kto inny go naostrzył, to, to by strugał, ale ten nie struga. Struga, ale no marnie. No, ja nim jednak raczej rzucam. Nie zawsze trafię. Co jeszcze mamy? A mamy jakieś hafki. Też się da przerąbać. Haft o trzy czternaście od Pi. A tu mamy Cold Steela. Fiał. To już porządne rąbnięcie było, ale myślę, że tak. Inny profil głowni. Wydawałoby się, że od Pi lepiej rozrąbuje, ale jednak wymaga większej energii, żeby wszedł w to drewno, żeby ten klin zaczął działać. Tu płaski i suchym drewnem sobie, jak widać, radzi elegancko. Cięższy, cięższy, znacznie cięższy od hafka od, od Pi. Nie ważyłem ich, także nie wiem. Bowie waży prawie czterysta, duże leuku niecałe trzysta, a małe dwieście. Więc jak na dwustugramowy nożyk chyba jest praktycznie najbardziej uniwersalny.